Za mną, za tym drzewem, stóń i się wróć z powrotem. Za tym drzewem zarobisz. A ty naprzód stóń, a potem z rowera złaź. Nie na opach. Naprzód trzeba się zatrzymać. Do tyłu, kierownica w prawo i do tyłu. I do przodu. I jedź. Śmiało. I furt tam do tego, aż pod górka jest. Dwójka se wciep. Dwójka se wciep. Na trójce może, ja?
Na dwójce.
No tak pojedzie z powrotem, to se trójka wciep.
O, ściepnąłem.
A kaj ty jedziesz? Rób koło i wjeżdżaj na ścieżka nazad. W lewo. W lewo. No siady, jedź po tej trawie na ścieżka. Taka puca by se ściągnął. Co, na dwójce lepiej, co?
Hmm?
To trójki nie wciepuj. Furt do tego drzewa. Jedź tam. Super, bardzo fajnie. I no tak dalej. I jedź maksymalnie tam. Jedź, jedź. Maksymalnie tam. A już nie będziesz umiał pod górka, to zawróć.
Ja, paczka jedzie. Dawaj, dawaj, do mnie przynajmniej. Ciś, ciś. Dawaj, dawaj, żaden nie powiedział, że będzie lekko. Dawaj. Bo nagrywam, dawaj pod góra. Jaj, no. Można na jedynce to się fajnie pod górka jedzie. Na jedynce się fajnie jedzie przeca pod górka, nie? Ciś, ciś, ciś. <laughs> E, bo do wody wiedzie, do rantu.
Tam jest gałąź. Złapie się gałęzi już.
Kończymy nagrywanie. Co?
Co?
Koniec nagrywania, co?
Tak.
To obróć, jedź tam. Z powrotem. Po, po te drzewo i do mnie.
Ale...
A ja tam idę w tamta strona, idziemy do sklepu.
Nie. Nie, nie. Tak. Chyba nie.
No ty jedź, a ja pojada. Raczej ty jedź, a ja pójdę. Jedź, a ja idę za tobą. Tam dojedziesz, to zawróć i do mnie z powrotem.